Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj dowiemy się, jak dobierać się do poszczególnych elementów, w tym przypadku divów. Tutaj mam akurat trzy divy. Jeden div o klasie div, jeden div o ID div i po prostu div. Nie wygląda to oczywiście tak na profesjonalnej stronie internetowej, że my wszędzie podajemy albo klasę, albo ID i tu wszędzie podajemy tylko i wyłącznie klasę, albo tylko i wyłącznie ID. Tylko najczęściej to wygląda tak, że podajemy tu jakąś konkretną ścieżkę do tego diva. Dzisiaj nauczymy się, jak to robić. Skasujemy to, żeby nam nie bruździło. I teraz tak, stworzymy sobie dwa divy nazwane dwoma miejscowościami. Niech to będzie Kraków i Poznań. W divie o klasie Kraków umieścimy diva o klasie Kwiatowa. W Poznaniu z kolei Wiosenna. Z kolei w Krakowie umieścimy Sławka i Edka. W Poznaniu umieścimy Flipa i Flapa. I gdybyśmy się chcieli dobrać do Sławka, Edka, Flipa i Flapa, oczywiście możemy wylistować sobie po kolei te klasy, czyli napisać je tutaj po przecinku. I jak odświeżymy, jeszcze damy marginesy. Proszę bardzo, mamy 4 divy. Mamy te konkretne divy opisane. Tu jest Sławek, tu jest Edek, tu jest Flip i tu jest Flap, ale możemy to troszeczkę inaczej zrobić. Musimy dostać się do Krakowa, czyli piszemy Kraków. Potem jak już jesteśmy w Krakowie, musimy skierować się do Kwiatowej.
I w Kwiatowej możemy na przykład złowić wszystkich i mamy ostylowanego tylko Sławka i Edka, ponieważ poszliśmy do Krakowa, skierowaliśmy się do Kwiatowej i tam łapaliśmy wszystkich. Gdybyśmy chcieli tutaj konkretnego diva sobie wyróżnić, to piszemy na przykład tylko Sławek i proszę bardzo. Gdybyśmy chcieli na przykład wszystkich wyróżnić, to możemy to zrobić tagami HTML, czyli tak, najpierw musimy się dostać do diva, jak już dostaliśmy się do jednego diva, potem musimy się dostać do kolejnego diva i z tego diva do kolejnego diva. Proszę bardzo. Możemy na przykład zamiast pierwszego diva wpisać Kraków. Wtedy efekt będzie ten sam co poprzednio, dlatego że nasze działanie tyczy się wyłącznie tego, co jest w Krakowie, czyli tutaj. Gdybyśmy z kolei tutaj wpisali div, mamy z powrotem, ale gdybyśmy tego środkowego zamienili na przykład na wiosenna, to z kolei będziemy mieli wyróżnionego tylko flipa i flapa, ponieważ w Krakowie nie ma wiosennej. Wiosenna jest tylko i wyłącznie w Poznaniu. Jest z kolei jeszcze inna możliwość. Możemy tutaj po prostu pododawać sobie klasy. Jak to zapiszemy i tu oczywiście zmienimy, to mamy wszystkie osoby podświetlone. Z kolei, gdy chcemy na przykład mieć niepodświetlonego flipa, to kasujemy osobę, ponieważ nie chcemy, żeby miała nadany ten styl. I proszę bardzo.
No to Edek jest na emeryturze czy Sławek?
Edek.
A Sławek?
Sławek nie.
Sławek ile ma lat?
Nie wiem, jak jest na emeryturze, to jest.
Edek jest na emeryturze, mówisz.
No tak.
A ja się o Sławka pytam.
Sposobów odwoływania się jest jeszcze trochę, aczkolwiek tutaj skupiłem się tylko i wyłącznie na tych najważniejszych. Są jeszcze inne sposoby odwoływania się do divów. Jeden z nich to jest na przykład first child, to jest pierwsze dziecko. Tylko pierwsze dziecko wyróżnione, czyli pierwszy element. Jak jest first, to pewnie jest też last. Proszę bardzo, ostatni element wyróżniony. I jest jeszcze coś takiego jak nth child. To jest, można powiedzieć, taki cykl, czyli możemy na przykład wyróżnić co piąty element, co drugi element. Co drugi element najłatwiej wyróżnić za pomocą odd albo even. Proszę bardzo, albo even. To się różni tym, od którego elementu się zaczyna, czy od pierwszego, czy od drugiego. Możemy tutaj zaznaczyć każdy element poprzez wpisanie n, co drugi element poprzez wpisanie 2n, co trzeci element poprzez wpisanie 3n i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o selektory i dobieranie się ogólnie do divów, nic tak nie pomaga przyswoić wiedzy, jak po prostu ćwiczenia praktyczne. Jeśli chodzi o pozostałą część właściwości, dostępne one będą na stronie netcentrum.pl. Ja się już z Wami żegnam. Do widzenia.